Elo, w tym filmie pokażę wam, jak szpanować swoim autem. W sposobie pierwszym musimy się udać do miejsca, w którym jest dużo ludzi i puścić muzę na full. Uwaga, leci muza.
Sexy girls on the floor. Sexy girls.
W sposobie drugim musimy prowadzić swoją brykę przy wszystkich z nadmierną prędkością. W sposobie trzecim musimy przejeżdżać koło ludzi naszym samochodem i nim się po prostu chwalić.
Kurwa, dlaczego oni uciekają? A masz skurwysynu.
Brum brum brum. W sposobie czwartym musimy pomagać ludziom naszym autem.
Zadzwońcie po karetkę. Zadzwońcie po karetkę. Zadzwońcie po karetkę. Zadzwońcie po karetkę.
W sposobie piątym musimy pożyczać nasze auto kolegom lub koleżankom.
Proszę, pożyczam wam moje cacko, weźcie. Kurwa. Chyba że jej pożyczyć moje autko. Siema, pożyczam ci moje autko, weź.
Spierdalaj.
Co kurwa?